Głoszenie Ewangelii. Maryjo, dziś pragnę znów zanurzyć się w Twoim sercu. Uproś Ducha Świętego dla mnie. Błagaj, aby dał memu sercu łaskę skupienia. Dziewico, Matko, bądź przy mnie, jak byłaś blisko apostołom w wieczerniku. Umacniaj i pogłębiaj w moim duchu pragnienie Boga. Ty, dziewico milczenia, strzeż mojego skupienia, zabierz ode mnie niepotrzebne fantazje, roztargnienia i zaniedbania. Niewiasto posłuszna, pomóż mi otworzyć serce, zanim otworzę księgę, tak aby stało się gościnnym domem dla słowa. Podpowiedz mi, niewiasto modlitwy, słowa, które wzruszą serce Boga i sprawią, by On napełnił mnie obficie wiedzą i zrozumieniem. Niewyczerpana księgo, która dałaś światu do czytania wieczne słowo Ojca, prowadź mnie w lekturze świętego tekstu, abym umiał znaleźć w każdym słowie jedyne słowo, w którym Ojciec wyraża całkowicie samego siebie. Ty, która jesteś świątynią Ducha, wspieraj mnie w medytacji, bym był podobny do Ciebie. Dziewico, która zachowujesz wszystkie sprawy, rozważając je w sercu. Niewiasto modlitwy, daj mi uczestniczyć w tej radości, z jaką wielbiłaś Pana. Niech Twoje uwielbienie i Twój śpiew staną się moimi. Lustro odzwierciedlające doskonale obraz Syna.
Uproś mi łaskę życia, które będzie wiernym wyrazem tego, co czytam, medytuję, o co błagam i co kontempluję. Maryjo, medytując nad tajemnicą głoszenia Królestwa Bożego, pragnę dziś wsłuchać się w słowa Twojego Syna, wygłoszone na górze, którą dziś nazywamy Górą Błogosławieństw. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Błogosławiona Maryjo, jestem przekonany, że kiedy Jezus wypowiadał te słowa wobec tysięcy ludzi, którzy byli zebrani na tym wzniesieniu, myślał o Tobie. Wsłuchując się w słowa Jezusa, nie sposób nie zauważyć Ciebie. Ty w pierwszej kolejności jesteś uboga w duchu i do Ciebie też należy Królestwo Niebieskie. Ty, która doznałaś smutku, doświadczyłaś też pocieszenia. Ty, najcichsza, niemalże na własność posiadłaś ziemię. Ty, która nieustannie pragniesz sprawiedliwości, jesteś nią nasycona. Ty, która jesteś najmiłosierniejsza, miłosierdzie wypraszasz.
Ty o niepokalanym sercu oglądasz Boga. Ty, która prosisz o pokój. Jesteś nazwana królową pokoju. Ty, którą nawet dziś oczerniają, pragniesz Królestwa Niebieskiego dla wszystkich. Ty jesteś tą, która się cieszy, albowiem otrzymałaś wielką nagrodę w niebie. Maryjo, można powiedzieć, że w tym fragmencie jest skupione niemalże całe przepowiadanie Chrystusa, ale też widzimy w tych słowach Twoją drogę życia. Twoje ubóstwo, Maryjo, którego też doświadczyłaś materialnie, osiągnęło szczyt w pokorze i w pragnieniu spotkania podczas zwiastowania Gabriela, czy też z Elżbietą i innymi. To Twoje ubóstwo stało się źródłem prawdziwego bogactwa przez Twój ból podczas ofiarowania dzieciątka w świątyni, kiedy usłyszałaś proroctwo Symeona, kiedy musiałaś uciekać do Egiptu, szukać 12-letniego Jezusa, kiedy spotkałaś Go na drodze krzyżowej, kiedy stałaś pod krzyżem i wreszcie składałaś ciało swego Syna do grobu. Uczysz nas, że sensowny jest tylko płacz nad przyczyną, a nie nad skutkiem. I że niektóre sprawy można poznać właśnie dzięki łzom. Swoją łagodnością uczysz nas, pokazując przez pokorną pracę przepełnioną radością domu nazaretańskiego, kiedy współczułaś nowożeńcom w Kanie i współcierpiałaś na Golgocie, że więcej się mówi gestem niż tysiącami słów. Twoim pragnieniem i łaknieniem sprawiedliwości, którymi było przepełnione Twoje ciche życie, ukazujesz każdemu z nas, że nie miało ono nic wspólnego z żądzą zemsty i odwetu.
Przez Twoje doświadczenie Bożego miłosierdzia, ale też i ludzkiego okrucieństwa, kiedy słuchałaś relacji po Twojej ucieczce do Egiptu z dzieciątkiem Jezus i świętym Józefem, o mordzie na niewinnych dzieciach w Betlejem, uświadamiasz nam, że przeciwieństwem miłosierdzia jest okrucieństwo, a nie sprawiedliwość. Przez Twoje niepokalane i najczystsze serce, które było wolne od ciekawości, a otwarte na Boga, możemy zobaczyć, że poprzez bycie pokorną służebnicą pańską stałaś się królową. Poprzez Twój wewnętrzny i zewnętrzny pokój, który nieustannie panował w Twoim sercu, który nie był spokojem i pokojem tego świata, możemy, ucząc się od Ciebie, stawać się prawdziwymi dziećmi Boga. W Twoich radościach, których doświadczyłaś przede wszystkim w zwiastowaniu i które zapewne czułaś, trzymając małego Jezusa na rękach podczas ofiarowania, kiedy w tym samym momencie słuchałaś słów proroka Symeona, że Twoje serce miecz przeniknie, możemy dostrzec, że prawdziwa jest tylko ta radość, która nie boi się stawiać czoła cierpieniu i jest od cierpienia silniejsza. Maryjo, jakże pięknie przeszłaś tę drogę. Jednak nam już nie tak łatwo jest realizować wezwanie Twojego Syna do nawrócenia i przemiany serca. Pragniemy od Ciebie uczyć się świętości, pragniemy przyjąć zaproszenie Twojego Syna, abyśmy zmieniali siebie, a poprzez przemianę naszych serc byli również głosicielami Królestwa Twojego Syna, ale też i Twojego. Twój Syn, najukochańsza mamo, pragnie naszego szczęścia.
Dlatego też jeśli wsłuchamy się w tekst grecki, to usłyszymy, że oto ci błogosławieni to ci, którzy są szczęśliwi. Ty też pragniesz naszego szczęścia, dlatego z taką troską podchodzisz do każdego z nas i wzywasz nas do przemiany serc. Twoja współpraca w głoszeniu Ewangelii pięknie wybrzmiewa w Twoich objawieniach w Fatimie. Wzywasz nas wszystkich do pokuty, do modlitwy różańcowej, która przecież jest niczym innym jak zaproszeniem do życia Ewangelią. Jako warunek otrzymania łaski Bożej wskazujesz na potrzebę nawrócenia. Matko nasza najlepsza, wprowadź nas na drogę słuchania Słowa Bożego i nawrócenia. Bez Twojej pomocy sobie nie poradzimy. Dlatego też pragniemy wcielić w życie błogosławieństwa i uczynić je programem naszego życia. Dzięki nim będziemy mogli uwolnić się od fałszywych wartości świata i otworzyć się na prawdziwe dobra i te, co są teraz, i te, co będą w przyszłości. Gdy doświadczymy pocieszenia Boga, On zaspokoi nasz głód sprawiedliwości, otrze z naszych oczu każdą łzę smutku. Papież Franciszek podczas jednej z katechez powiedział: Bóg, by dać nam siebie, często obiera drogi niewyobrażalne, być może naszych ograniczeń, naszych łez, naszych porażek. Jest to radość paschalna, radość, o której mówią bracia wschodni, ta, która posiada stygmaty, ale jest żywa, przeszła przez śmierć i doświadczyła mocy Bożej. Błogosławieństwa prowadzą Ciebie ku radości. Zaiste, zawsze jest to droga prowadząca do radości. Natomiast starożytny pustelnik Piotr z Damaszku pisał: Błogosławieństwa są darem Boga i winniśmy okazywać Mu za nie wielką wdzięczność i za korzyści, jakie z nich wypływają, to znaczy Królestwo Niebieskie w przyszłym wieku, pociechę tutaj, pełnię wszelkich dóbr i miłosierdzie od Boga, jednym słowem, abyśmy się stali obrazem Chrystusa na ziemi. Maryjo, która jesteś błogosławioną z samej swej istoty, prosimy Cię o siłę w szukaniu Pana i w nieustannym postępowaniu za Nim drogą błogosławieństw. Amen.